W obecnych czasach bardzo łatwo jest ulec takiej wymówce pod tytułem nie mam czasu. Jestem zajęty, tak? Nie mam czasu na poznawanie kobiet, nie mam czasu na uwodzenie. I teraz popatrz, ile godzin dziennie poświęcasz na scrollowanie telefonu, TikToka, Instagrama, Facebooka, cokolwiek tam jeszcze masz poinstalowane. Ile czasu spędzasz na oglądaniu jakichś głupich filmików, albo nawet mądrych, nieistotne. Powiedzmy, żeby to była jedna godzina dziennie i to jest 7 godzin tygodniowo. W skali miesiąca to jest właściwie 30 godzin, tak? I teraz co się okazuje? Gdybyś te same 30 godzin poświęcił na wyjście na podryw, wyjście do miasta, ja nie mówię, że musisz od razu biegać po ulicy i zaczepiać dziewczyny, ale po prostu pójść sobie nawet do galerii handlowej, kupić sobie jakąś kawę, nie musisz tam kupować jakichś ciuchów, wydawać nie wiadomo ile pieniędzy, ale usiąść sobie wygodnie jak gość przy jakiejś kawie, przy herbatce czy co tam lubisz i poświęcić ten czas na zagadanie do jakiejś fajnej kobiety. Przecież jeżeli ja sobie zadam pytanie, ile ostatnio mojemu kursantowi zajęło podejście do kobiety, po którym dostał numer telefonu i nawiązał fajną znajomość, to powiem szczerze, trwało to 3 do 5 minut. Jak sobie przypomnę swoje najlepsze podejścia, ile trwały? Prawdopodobnie 3 do 5 minut. Więc jeżeli masz godzinę czasu dziennie, sumując, żeby scrollować te głupie aplikacje różnego typu i patrzeć się w telefon, to dlaczego nie znajdziesz tych 3 do 5 minut, żeby zagadać do jakiejś fajnej dziewczyny? Przecież to podejście nie musi być długie, ono nie musi trwać nie wiadomo ile.